W jesieni życia bohater z żoną przyjmują Bożą Ewangelię dni ostatecznych. Ich rodzina ulega kłamstwom partii komunistycznej, zaczyna stawać im na drodze i ich gnębić. W czasie chińskiego Nowego Roku synowa wyrzuca teściów z domu. Jak poradzą sobie z nękaniem ze strony rodziny i z życiowymi trudnościami? W jaki sposób będą polegać na Bogu, by przetrwać kolejne kryzysy?
W 2007 roku przyjęliśmy z żoną Boże Dzieło Dni Ostatecznych. Codziennie czytaliśmy Boże Słowa. Chodziliśmy na spotkania i pełniliśmy obowiązki, żyjąc pełnią życia. Byliśmy wdzięczni Bogu.
Dzięki Bogu.
Syn i synowa początkowo wspierali naszą wiarę.
Cudownie.
Ale to się skończyło. Rok później. Synowa zobaczyła w telewizji kłamstwa partii na temat Kościoła Boga Wszechmogącego i dała się zwieść. Powiedziała, że działamy wbrew partii i sprzeciwiała się naszej wierze. Gdy bracia i siostry przychodzili na spotkania, wypraszała ich z kwaśną miną, a czasem robiła nam awantury. Próbowała nas zmusić do rezygnacji z wiary, mówiąc, że partia zrujnuje rodzinę wyznawcy Boga Wszechmogącego na 3 pokolenia. Ich dzieci nie dostaną się na studia, do wojska, do partii, nie znajdą pracy ani partnera.
To czyste zło, że partia grozi członkom rodziny, by wyrzekli się wiary.
Tak.
Wściekłem się, gdy to usłyszałem. Powiedziałem jej wtedy, los ludzki jest w rękach Boga. Partia nie ma nic do gadania.
Właśnie.
Odparła ze złością, partia ma wielką władzę. Jeśli nie pozwolą ci studiować, nie studiujesz. Jeśli nie pozwolą ci pracować, nie pracujesz. Wasza wiara wpłynie na przyszłość waszych wnuków. Potem wyszła wściekła. Przez nią bracia i siostry nie mogli przychodzić do nas na spotkania. Więc przez pół roku nie żyliśmy życiem Kościoła. Kiedy zaczęliśmy wierzyć, synowa zauważyła, że mamy więcej sił i lepsze zdrowie i dlatego nas wspierała. Ale odkąd dała się zwieść kłamstwom partii, była dla nas jak wróg, besztając nas i każąc nam porzucić wiarę. Sąsiedzi też z nas drwili. W słabości poczułem, że wiara w Boga jest zbyt trudna. Od razu się pomodliłem.
Kiedy Bóg dwukrotnie stał się ciałem i przyszedł na ziemię, by zbawić ludzkość, był przez nią odtrącany i oczerniany. Bóg jest wspaniały i najwyższy, ale znosił to upokorzenie i niedolę, żeby zbawić ludzkość. Jako skażony człowiek wierzę w Boga, więc mogę być zbawiony. Lecz przez pogardę i upokorzenia synowej oraz drwiny sąsiadów zniechęciłem się i narzekałem. To było takie nierozsądne. W swojej wierze i dążeniu do prawdy musiałem znieść to cierpienie, z determinacją polegać na Bogu i przejść do przodu.
Amen.
Skoro nie mogliśmy pełnić obowiązków w domu, wyszliśmy głosić Ewangelię. To też był nasz obowiązek.
Racja.
Podjęliśmy pracę z braćmi i siostrami i wkrótce ponad 10 osób stanęło przed obliczem Boga.
Bogu dzięki.
Później głosiliśmy Ewangelię z jeszcze większym zapałem.
To wspaniale.
W grudniu 2012 ktoś doniósł, że głoszę Ewangelię. I policja na kilka godzin mnie zatrzymała. Nic ze mnie nie wyciągnęli, za to wzięli pod uwagę mój wiek i mnie puścili. Sekretarz partyjny z naszej wsi zobaczył mnie i powiedział drwiąco: myślałem, że dostaniesz 3-4 lata. Szybko wyszedłeś. Po co ci w twoim wieku wiara w Boga Wszechmogącego? Sąsiedzi mnie lekceważyli, a potem wyśmiewali i oceniali. Mój kuzyn otwarcie ze mnie drwił. Zwariował z tą wiarą. Zobaczymy, czy ją zachowa, kiedy partia zabierze mu ziemię i nie będzie miał co jeść. Byłem wściekły. Nasza wiara jest właściwą ścieżką, ale partia prześladuje nas i więzi. A krewni i sąsiedzi nas upokarzają. Było to bardzo bolesne. Pomyślałem o czymś, co powiedział Bóg. Być może wszyscy pamiętacie te słowa. Niewielkie, przelotne cierpienie przynosi nam przeogromną i wieczną wagę chwały. Wszyscy wcześniej słyszeliście te słowa, ale nikt nie pojął ich prawdziwego znaczenia. Dziś jesteście głęboko świadomi ich prawdziwej wagi.
Bóg wypełni te słowa w dniach ostatecznych wobec tych, którzy są brutalnie prześladowani przez wielkiego, czerwonego smoka w kraju, w którym uwił sobie leże. Wielki, czerwony smok prześladuje Boga i jest jego wrogiem. Dlatego w kraju tym ci, którzy wierzą w Boga, są poniżani i uciskani, aby te słowa wypełniły się w was, w tej grupie.
Amen.
Amen. To prawda. Wierząc w Boga i obierając właściwą ścieżkę w ateistycznych Chinach, będziemy upokarzani i uciskani. Ale to cierpienie jest chwilowe. W imię podążania za Bogiem i zbawienia, a więc spraw szlachetnych, to cierpienie ma wartość i sens.
Amen.
Zrozumiawszy to, poczułem ulgę i nie czułem się już tak ograniczany. Syn i synowa wrócili do domu na Nowy Rok. Synowa od razu naskoczyła na mnie i żonę. Kazaliśmy wam przestać wierzyć w Boga, ale nie słuchacie. Skoro tak, to nas w to nie wciągajcie. Możecie tu mieszkać, jeśli porzucicie wiarę. Jeśli nie, do widzenia. Rozstaniemy się i nie będziemy sobie przeszkadzać. Mówiąc to, z wściekłości spoliczkowała moją żonę.
To czyste zło.
Racja.
Zasłoniłem żonę, mówiąc, jak mogłaś to zrobić? Odpowiedziała, wierząc w Boga Wszechmogącego sprzeciwiacie się partii i narażacie naszą rodzinę. Odparłem, po prostu spotykamy się i czytamy słowa Boga. Partia aresztuje i prześladuje wierzących i wciąga w to ich rodziny. Partia komunistyczna to zło. Zamiast nienawidzić partii, ty prześladujesz nas. Odwracasz kota ogonem, mylisz dobro ze złem.
Właśnie.
Na te słowa już nie odpowiedziała.
Syn nie zareagował?
Syn stał z boku i pozwalał, żeby nas tak potraktowała, żeby wyrzuciła z domu dwoje starych ludzi.
To skandaliczne.
Tak.
Byłem bardzo rozczarowany. Łzy spływały mi po twarzy. Trwał chiński Nowy Rok. Inni ludzie spędzali czas ze swoimi dziećmi, a nasza synowa wyrzucała nas z domu. Dokąd mieliśmy pójść? Nie mogłem znieść widoku mojej żony ocierającej łzy z twarzy. Byliśmy po 60 i nasze zdrowie szwankowało. Co z nami będzie, jeśli zachorujemy z dala od dzieci? Gdybyśmy zostali, byłoby nam wygodniej, ale nie moglibyśmy praktykować wiary. Byłem bardzo rozdarty i wołałem do Boga, prosząc o przewodnictwo.
Pomyślałem o próbach Hioba. Stracił wszystkie dzieci i cały majątek, a jego ciało pokryły wrzody. Ale nie winił Boga, ani się go nie wyparł, tylko chwalił jego imię. Hiob miał prawdziwą wiarę w Boga i trwał w świadectwie o nim, zyskując jego pochwałę. W tamtym momencie ja też znalazłem się na rozdrożu. Cieszyć się wygodą idąc za szatanem lub cierpieć idąc za Bogiem. Bóg obserwował moje myśli.
Tak, na pewno.
Na myśl o tym postanowiłem, że bez względu na wszelkie trudności pójdę za Bogiem, wytrwam w świadectwie i upokorzę szatana.
Amen.
Przypomniałem sobie fragment słów Boga. Musisz cierpieć trudy dla prawdy. Musisz się oddać prawdzie. Musisz znosić upokorzenie dla prawdy. A żeby posiąść więcej prawdy, musisz doświadczyć więcej cierpienia. To właśnie powinieneś czynić. Nie wolno ci porzucić prawdy dla spokojnego życia rodzinnego. Nie wolno ci utracić życiowej godności i uczciwości dla chwilowej przyjemności. Powinieneś dążyć do wszystkiego, co piękne i dobre, i podążać w życiu ścieżką, która ma większe znaczenie. Jeśli prowadzisz prostackie życie i nie dążysz do żadnych celów, czyż nie marnujesz życia? Co możesz zyskać z takiego życia? Powinieneś zaniechać wszelkich cielesnych przyjemności dla jednej prawdy. I nie powinieneś rezygnować ze wszystkich prawd dla chwilowej przyjemności. Tacy ludzie nie mają w sobie prawości ani godności. Ich życie nie ma znaczenia.
Amen.
Amen. Dzięki słowom Boga pojąłem, że zyskanie prawdy w wierze wymaga cierpienia i poświęceń. Porzucenie domu i wygód ciała, aby dążyć do prawdy, miało wartość i znaczenie. Boże dzieło dni ostatecznych jest jedyną szansą na zbawienie i udoskonalenie przez Boga. Głupotą byłoby przez wzgląd na wygody ciała stracić szansę na zyskanie prawdy i ostatecznie nie zostać zbawionym przez Boga.
Zgadza się.
Zawsze pragnąłem harmonijnego i pełnego miłości życia rodzinnego. Bałem się, że na starość nikt się mną nie zajmie, a sam nie dam rady. Nie miałem wiary w Boga ani siły, by wytrwać w cierpieniu. Moja postawa była słaba.
Tymczasem Hiob miał wiarę w Boga, mocno trwał w świadectwie. I to było wspaniałe.
Tak.
Chciałem być jak Hiob, umieć cierpieć, by zyskać prawdę. To wartościowe cierpienie.
Amen.
Potem przeczytałem fragment Bożych słów, który pomógł mi zrozumieć Bożą wolę.
Ja przeczytam.
W porządku, tutaj.
Dobrze. Co oznacza słowo wiara? Wiara to prawdziwe przekonanie i szczere serce, jakie winni mieć ludzie, gdy nie mogą czegoś zobaczyć lub dotknąć. Gdy dzieło Boże nie jest zbieżne z pojęciami ludzi i poza ich zasięgiem. O takiej właśnie wierze mówię. Ludziom potrzeba wiary w czasach niedostatku i w okresach oczyszczenia. Bo oczyszczenie przychodzi wraz z wiarą. Nie sposób ich rozdzielić. Nieważne, jak działa Bóg, czy jakie jest twoje otoczenie, możesz dążyć do życia, poszukiwać prawdy oraz wiedzy o dziele Bożym, rozumieć, co czyni Bóg i postępować według prawdy. Takie działanie to posiadanie prawdziwej wiary. Pokazuje ono, że nie straciłeś wiary w Boga. Prawdziwa wiara w Boga to zdolność do trwania w dążeniu do prawdy poprzez oczyszczenie. Szczera miłość do Boga i brak jakichkolwiek wątpliwości, praktykowanie prawdy, by Go zadowolić, cokolwiek czyni, szukanie woli Boga i liczenie się z nią. Amen.
Amen.
Bogu dzięki.
Słowa Boga są bardzo jasne. Gdy w obliczu problemów i prób nie wiemy, co robić, musimy mieć wiarę w Boga, wierzyć w Jego wszechmocną władzę i poddać się Jego ustaleniom. Tylko to jest prawdziwą wiarą w Boga.
Tak.
Hiob polegał na swej wierze, by mocno trwać w świadectwie o Bogu i upokorzył szatana, dając Bogu pociechę. Tej myśli się uchwyciłem. Nawet gdy dzieci mnie opuszczą i nie będę miał wyboru, pójdę za Bogiem.
Amen.
Pocieszyłem żonę. Warto pocierpieć i znosić ucisk za wiarę w Boga.
Racja.
Nawet gdybyśmy mieli żebrać o jedzenie, idźmy za Bogiem. Otarła łzy i powiedziała: dobrze, a zatem odejdźmy z tego domu.
Bogu dzięki. Znaleźliście schronienie?
Wprowadziliśmy się do starego i opuszczonego domu. Przeżyliśmy tam 8 lat.
Mimo że mieszkaliśmy w ruderze bez wygód, brak opresji synowej sprawił, że mogliśmy się spotykać, czytać Boże Słowa, głosić Ewangelię i pełnić obowiązek. Poznaliśmy pewne prawdy, mieliśmy poczucie spokoju i radości.
Bogu dzięki.
Bogu dzięki.
Kiedy pojawiały się trudności, bracia i siostry chętnie nam pomagali. Gdy ogarniało nas zniechęcenie, dawali nam wsparcie. Wiedzieliśmy, że to miłość od Boga i dziękowaliśmy Mu z serca.
Bogu dzięki.
Bogu dzięki.
Ale 8 lat później znowu wpadliśmy w tarapaty.
Co się stało?
Mieszkaliśmy w ruderze i w 2020 roku urząd postanowił ją wyburzyć. Dali nam 3 dni na wyprowadzkę. Poczułem wielki lęk. Dokąd pójdziemy? Nie mogliśmy wrócić do domu. A zbliżał się nowy rok, więc zawadzalibyśmy w czyimś domu. Nie mieliśmy się gdzie podziać. Żona jest wrażliwa na pogodę i często ją dopadają duszności, a my nie mamy dachu nad głową.
Tak.
Tak się martwiłem, że płakałem. Zobaczywszy, że jesteśmy bezdomni, sąsiedzi z nas drwili. Macie za swoją wiarę. Sprzeciwiliście się partii, a teraz nie macie gdzie mieszkać. I dobrze. Upokarzany przez niewierzących, jeszcze wyraźniej dostrzegłem zło partii.
Na pewno.
Zwodziła zwykłych ludzi, by sprzeciwili się Bogu. Coraz bardziej jej nienawidziłem. Później przeczytałem te słowa Boga. Nie jest Bogu łatwo czynić dzieło w kraju wielkiego czerwonego smoka, ale właśnie przez tę trudność Bóg wypełnia jego etap, ujawniając swoją mądrość oraz swoje cudowne uczynki. A przy tej okazji uczynić tę grupę ludzi kompletną. To poprzez cierpienie ludzi, poprzez ich charakter i poprzez szatańskie skłonności mieszkańców tej nieczystej ziemi Bóg dokonuje dzieła oczyszczenia i podboju, by w ten sposób zdobyć chwałę i pozyskać tych, którzy zaświadczą o Jego czynach. Takie jest pełne znaczenie wszystkich poświęceń Boga względem tej grupy ludzi.
Chodzi o to, że Bóg dokonuje dzieła podboju poprzez tych, którzy mu się sprzeciwiają. I tylko w ten sposób Jego wielka moc może się ujawnić. Innymi słowy, tylko mieszkańcy tej nieczystej ziemi są godni dziedziczyć chwałę Boga i tylko to może uwydatnić wielką moc Boga. To dlatego Bóg zdobywa chwałę w tej nieczystej ziemi i poprzez ludzi, którzy w niej mieszkają. Taka jest wola Boga.
Amen.
Amen.
Bogu dzięki.
Rozważając słowa Boga, zrozumiałem, że Bóg pozwala, by spotykały nas nieszczęścia, by udoskonalić naszą wiarę i miłość, byśmy dostrzegli wrogą Bogu istotę partii komunistycznej, wyrzekli się jej i zaczęli polegać na Bogu, aby przebrnąć przez tę sytuację.
Bogu dzięki.
Pomyślałem, że możemy zamieszkać w domu córki, więc zadzwoniłem do niej. Ale ona powiedziała zimnym głosem: masz syna, nie zajmę się wami. Syn i synowa często wyjeżdżali do pracy i dom stał pusty. Uznałem, że możemy się nim zaopiekować. Zadzwoniłem do nich i powiedziałem, że możemy pomóc w pracach domowych. Tymczasem synowa odparła ze złośliwością: nie dam wam kluczy, póki nie powiecie, że przestaliście wierzyć. W przeciwnym razie nie wpuszczę was za próg. Tak działa partia, każąc braciom i siostrom podpisywać 3 listy. Pomyślałem o słowach Boga. Na każdym etapie dzieła, jakie Bóg czyni w ludziach, wydaje się, że polega ono na interakcjach między ludźmi, jakby powstało z człowieczych ustaleń lub ludzkiej ingerencji. Jednak za kulisami wszystko jest zakładem szatana z Bogiem i wymaga, aby ludzie trwali mocno przy świadectwie o Bogu.
Amen.
Amen.
Wydawało się, że synowa nęka nas, żebyśmy zdradzili Boga. Ale była to próba szatana. Nie mogliśmy ulec jego sztuczkom.
Mhm.
Przyszły mi na myśl słowa Boga. Wierzący i niewierzący nie są zgodni, lecz przeciwstawni sobie.
Amen.
Dzięki słowom Bożym pojąłem, że wierzący i niewierzący to dwa typy ludzi. Moje dzieci to niewierzący. Pracują dla pieniędzy, kariery i przyjemnego życia. Są na ścieżce dążenia do wygód fizycznych. Jako wierzący dążymy do prawdy i życia i kroczymy ścieżką zbawienia. Będąc na różnych ścieżkach, osiągniemy różne wyniki.
To prawda.
Wiara i posłuszeństwo Bogu oznacza dobry wynik i przeznaczenie.
Mhm.
Moje dzieci nie wierzą, a nawet sprzeciwiają się Bogu, więc będą przez Niego ukarane.
Bóg zarządza losem i wynikami ludzi. Moje dzieci nie decydowały nawet o sobie, a ja chciałem na nich polegać. Czy to nie głupota?
Tak.
Wtedy powiedziałem obojgu ostro i zdecydowanie. Moim wyborem jest ścieżka wiary. Nawet gdybym się włóczył po ulicach, żebrząc o jedzenie, będę szedł za Bogiem do końca.
Amen.
Byliśmy gotowi przejść przez wszystko, co Bóg zaplanował. I nagle zadzwoniła córka, proponując zamieszkanie u niej.
Bogu dzięki.
Wiedziałem, że to Bóg otwiera przed nami drogę i dziękowałem Mu za to raz za razem.
Bogu dzięki.
Bogu dzięki.
U córki trochę pomagaliśmy w pracach domowych, czytaliśmy słowa Boga i chodziliśmy na spotkania. Ale ostatecznie nie zostaliśmy tam długo. Znaleźliśmy z żoną pusty kawałek ziemi, za 5000 juanów zbudowaliśmy prostą chatę i wyprowadziliśmy się od córki. Od tego czasu dzieci nie stają nam na drodze. Możemy jeść i pić Boże słowa, spotykać się i pełnić obowiązek. Teraz czuję się wolny i spokojny.
Bogu dzięki.
Bogu dzięki.
Choć musieliśmy znieść nieco fizycznego cierpienia, zyskaliśmy rozeznanie na temat wrogiej Bogu istoty partii. Taką samą istotę mają też nasze dzieci. Zrozumieliśmy, że Bóg jest naszą jedyną skałą, jedynym zbawieniem.
Amen.
Dziękuję za przewodnictwo Bożych słów, które pomogły mi dokonać właściwego wyboru.
Bogu dzięki.